Unia Europejska zamiast bezzwrotnych dotacji dla przedsiębiorców stawia teraz na pożyczki. Ideą pomysłu zwanego Jeremie jest ułatwianie dostępu do finansowania dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw.
Bank Gospodarstwa Krajowego jako menedżer Dolnośląskiego Funduszu Powierniczego zarządza kwotą 405 milionów złotych, ale ta kwota wzrasta ze względu na to, że zarządzamy tymi środkami i wszystkie przychody zasilają aktywa funduszu.
I tak Bank Gospodarstwa Krajowego wybiera pośredników finansowych, którzy pieniądze przekazują. Od lat zajmuje się tym m.in. agencja z Nowej Rudy.
Od początku funkcjonowania funduszu, czyli od 1997 roku, udzieliliśmy w zaokrągleniu mówiąc około 1000 pożyczek na kwotę, z tego co pamiętam, około 70 milionów złotych.
Nowym pośrednikiem od miesiąca jest także Agencja Rozwoju Regionalnego Arleg z Legnicy.
Otrzymaliśmy na ten cel 5 milionów złotych, które zostaną wydane na pożyczki dla legnickich przedsiębiorców. Maksymalna kwota jednorazowej pożyczki to jest 200 tysięcy złotych, natomiast jeden przedsiębiorca może pozyskać maksymalnie pół miliona w ramach tego funduszu.
Bank Gospodarstwa Krajowego jest zadowolony z dotychczasowego tempa udzielanej pomocy.
Do tej pory przekazaliśmy już 114% tych środków, czyli używając dźwigni finansowej przekazaliśmy 460 milionów złotych, takie limity pośrednikom finansowym. Zostało wspartych 2700 podmiotów.
Główną jakby zaletą tego przedsięwzięcia jest to, że pożyczka jest oprocentowana na 2% w skali roku i tutaj nie ma żadnych prowizji, żadnych opłat wstępnych. Jest to jedyny koszt, który ponosi przedsiębiorca z tytułu tej pożyczki.
W ramach tego unijnego budżetu z pożyczek można będzie korzystać do 2015 roku.